Nie jest grzybiarzem, no bo grzybiarze zbierają, drodzy Państwo, grzyby między innymi po to, jaką potrawę w swojej własnej kuchni przygotować. A jak Państwo widzicie, sko skoro nawet pan Darek Gnatowski sobie poradził, to co Państwo sobie nie poradzicie z przygotowaniem takiej potrawy.
Makaron podać osobno, polewać sosem, ale kiedy jego połączymy, to ten makaron się oblepi tym sosem odpowiednio i równo się podzieli.
Zbieraniem grzybów porozmawiać, drodzy Państwo, może, może a nuż, szanowni Państwo, potem poznacie, że to jest właśnie pan Ach, drodzy Państwo, ja, ja bym chciał, żebyście wszyscy Państwo tak, taki głęboki wdech zrobili, taki przez nosek. Pięknej znajomości jakiejś nowej, sympatycznej. Ja załapałem. My przygotowujemy dla Państwa takie potrawy, które są w stanie sobie odsapnąć oczywiście troszeczkę, ale następnej potrawie znowu będzie taki moment tego naszego kulinarnego.
Wszystkie są tam, nie ma.
Zdjęcie w formie elektronicznej zostanie do Państwa dyspozycji. Fotografuje martwą przyrodę, żywą przyrodę.
To jest
Szanowni Państwo, to jest najważniejsza kartka na świecie teraz. To jest najważniejsza kartka na świecie. Dlaczego ona jest najważniejsza?
Dariusz Nosowski, Arnold Boczek, który to... Panowie i panie, czyńcie swoją powinność. Teraz protokół jest wręczany naszemu jury i będziemy degustować. Najpierw literatura piękna, cała Polska czyta dzieciom. Miodowe. No to przecież brzmi jak pan Tadeusz. Że już nie wspomnę, drodzy Państwo, tu mamy flaki z grzybów. Tutaj są, pani dyrektor, flaki. Flaki z grzybów, no rewelacja. Prosimy, żeby panie teraz poprawiły swój makijaż.
Są, pod warunkiem, że to zbieramy oczywiście.